To dlaczego mama i tata reprezentują czasami ich relacje z nimi, reprezentują, pokazują nasi partnerzy, nasi żony, nasi mężowie oraz pieniądze. Co to znaczy? Jeżeli ty jako dziecko na przykład musiałeś się starać o uwagę mamy, czy uwagę taty, musiałeś zasłużyć na tą uwagę, na to, na cokolwiek, musiałeś zasłużyć, żeby dostać pochwałę czy coś tak dalej, to tak samo potem będzie z pieniędzmi. Najpierw musisz zasłużyć. Jeżeli na przykład, tak jak ja w moim przypadku było, bo to już zmieniłam, ja byłam w inkubatorze i przez to, że byłam w inkubatorze 2 miesiące, nie miałam kontaktu z rodzicami, takiego na bieżąco, codziennego. I to spowodowało u mnie emocje różne. Jeżeli ja wtedy czułam się niekochana, to przyciągłam męża, który też mnie nie kochał. Jeżeli ja czułam się wtedy zdradzona przez mamę, to przyciągłam partnerów, którzy się zdradzili, którzy mnie zdradzili na przykład, albo samemu zdradzasz. I jeżeli na przykład doświadczyłeś ogromnego braku w dzieciństwie, nie wiem, braku uwagi rodziców, braku miłości, braku troski i sam sobie tego nie dałeś, pracując ze swoim wewnętrznym dzieckiem, nie przytuliłeś sam siebie, nie dałeś sobie tego, czego nie dostałeś w dzieciństwie, to będzie ci wywalać poprzez dolegliwości w ciele. I żaden partner, partnerka nie da ci tego, czego nie dała ci mama i tata w dzieciństwie. Oni sami też nie mogą dać, bo nie cofniesz się do przeszłości, nie staniesz się mały i nie zmusisz ich do tego, żeby ci dali, bo jest to fizycznie niemożliwe. Ale możliwe jest wypełnienie tego bólu, tego cierpienia, tego tęsknoty, tego żalu, tego poczucia, nie wiem, bycia niezauważonym, zlekceważonym, czy dzieci po prostu czasami robią dramat, my jako dzieci, że mama dała temu cukierek, a temu nie, to już czujesz się odrzucony, czujesz się niekochany, nieważne. Po prostu dziecko interpretuje taką sytuację i z poziomu dziecka. I wnioski, te, które ty czy ja zrobiliśmy, będąc dziećmi, stają się naszymi prawdami, które Są zapisane w naszym ciele i działają. Jeżeli, nie wiem, nie dostałeś tyle miłości, ile chciałeś od mamy, to możesz gdzieś, ja też nie dostałam, bo mamy nie było przez 2 miesiące, to możesz czuć się niekochany, możesz czuć się, że nie jesteś dość wartościowy, a może coś ze mną nie tak. Możesz sobie po prostu umniejszać swoją wartość, ponieważ jako malutki ty zinterpretowałeś, że skoro nie dostałeś tej miłości, skoro nie dostałeś tego cukierka, skoro nie było mamy, gdzieś musiała pojechać, albo była w szpitalu, albo ty byłeś w szpitalu, to pewnie coś ze mną jest nie tak. Oczywiście to jest absolutnie bzdura. To jest tylko wniosek małego dziecka, małego ty z przeszłości. I ten wniosek ma nadal wpływ na ciebie, bo ty w to uwierzyłeś. Ale można to zmienić, naprawdę. Można poprzez medytacje, które robię. One trwają ponad pół godziny, może i dłużej. Może 45 minut, w zależności od potrzeby. Na poziomie świadomym, podświadomym możesz dotrzeć do tych emocji, uwolnić je, uszanować swój ból, uszanować swoje cierpienie. Uwolnić z tego, przytulić to swoje wewnętrzne dziecko, czyli ciebie z przeszłości. Puścić tam miłość, szacunek i bezpieczeństwo i dać sobie samemu. I dopiero wtedy, jak my damy sobie samemu i będziemy w pełni, czyli będziemy mieć poczucie, że jesteśmy kochani, że kochamy siebie w środku, to dopiero wtedy przyciągniemy kogoś, kto to przyciągniemy na zasadzie podobne, przyciągamy podobne, na zasadzie prawa przyciągania. Jeżeli kochasz siebie, czujesz się kochany, to przyciągniesz kogoś, kto będzie cię kochał. Jeżeli czujesz brak miłości, czujesz, że tęsknisz za miłością, że jej nie ma, że jej nie dostałeś, to nikt ci jej nie da, ponieważ twój brak przyciągnie brak. To jest naprawdę okrutne. Ja tego nie wymyśliłam, ja nawet tego nie stworzyłam. Ale prawo przyciągania działa 24 godziny, czy ty tego chcesz, czy nie. I nie tylko my świadomie przyciągamy sytuacje, okoliczności i ludzi, ale my podświadomie, czyli to, co zapisane jest w naszej podświadomości, w naszej pamięci komórkowej, gdy byliśmy małymi dziećmi. Ale na szczęście to wszystko można zmienić. Jest teraz rok dziewiątkowy, czyli rok dziewiątkowy, czyli 2025, gdy sumujesz, daje 9. Mamy miesiąc dziewiąty, a już w ogóle dziewiąty dzień.
9, 9, 2025 daje również 9. Jest rewelacyjnym dniem na to, aby uwolnić swój ból i swoje cierpienie, ale to jest dla odważnych, bo trzeba tam wrócić z powrotem. Trzeba jeszcze raz po prostu się zmierzyć z tym. I naprawdę to jest ważne, bo jeżeli nie zrobimy tego teraz, to życie za nas zrobi i może nie być przyjemnie. Może nie być fajnie. Mogą nas dopadnąć dolegliwości, choroby, bo te emocje niewyrażone wywalają się, wyrażają się poprzez dolegliwości w ciele. Obiecałam 20 lat temu, nie, nawet 30, mając 20, nie, 20 lat temu, że dowiem się, dlaczego doświadczyłam różnych trudnych emocji, doświadczyłam ogromnego bólu i cierpienia. Dowiem się, dlaczego to się stało i jak to zmienić. I dotarłam do tego momentu. I teraz dzielę się z Wami, oferuję Wam to, co zajęło mi 20 lat. Możecie tego doświadczyć i zastosować już teraz, ale decyzja zawsze należy do Was. Miłego słuchania. Pozdrawiam.